Cześć, siemano, witam Was w odcinku z przebudowy klatki w Żuku. Żuk powoli zacznie wracać na kanał, ale komar będzie kontynuowany, bo muszę go skończyć, ale mam już go przesyt i dlatego lubię mieć dwa, trzy projekty otwarte, żeby sobie czasami przeskoczyć, bo czasami już mam niektórego projektu dość i dobrze się wtedy tak odświeżyć. Przez ten czas, kiedy Żuka nie było, zmieniła mi się odrobinę wizja. Jak widzicie, wyciąłem tą kratkę, którą możecie zobaczyć tutaj w tym odcinku, który Wam wyjedzie, ponieważ uznałem, że zrobienie tutaj takiej ściany na stałe bardzo zmniejsza tą przestrzeń, która w Żuku już i tak jest mała. I gdyby tu była ta pełna ściana, to robi się tutaj wręcz klaustrofobicznie. Dlatego zmiana pomysłu jest taka, że robimy tutaj takim łukiem wzmocnienie, ponieważ na dachu będzie też jakieś obciążenie, możliwe, że tam będzie łóżko. No i w razie jakiegoś wypadku fajnie by było, gdyby ta przestrzeń była czymś wzmocniona. Ten łuk wykonamy z tego samego, z czego była robiona ta stara klatka. Z tej strony została, ta część za kierowcą jest bez zmian, więc taki kwadratowy profil sobie wygniemy. Łuk. No i później będzie tutaj albo blachę naspawam, albo jakimś czymś się to wypełni, ale wydaje mi się, że blacha będzie spoko opcją, bo też usztywni jeszcze bardziej tą konstrukcję w tym miejscu. Koncepcja, żeby tu była pełna ściana, wynikała z tego, żeby odciąć ten przód, który będzie ciężko uszczelnić, bo widzicie, że tam jest silnik, który jest otwarty, tu mamy wyjścia na biegi, na ręczny, te okna przednie też będzie ciężko uszczelnić, każde drzwi to jest też potencjalne miejsce, gdzie ten chłód będzie się do środka dostawał. Ale mimo to, że będzie tutaj łuk, to wymyśliłem sposób, który wydaje mi się, że też powinien umożliwić izolację tej przestrzeni, w której teraz stoję. To znaczy zrobię dwie zasłony z grubego termoizolacyjnego materiału. Jedna będzie z tej strony tego profilu, a druga będzie z tej strony tego profilu. No, normalnie będzie można zasuwać jedną, ale gdy się będzie chciało uzyskać wyższe temperatury tutaj w środku, czyli lepiej to wyizolować, to po zasunięciu dwóch między nimi mamy przestrzeń powietrzną, która izoluje, bo jak wiemy, powietrze jest jednym z lepszych izolatorów. Więc taka jest koncepcja i dzisiaj robimy tylko ten łuk. On jeszcze nie wiem, czy będzie dochodził tutaj do tego miejsca, czy całkowicie do słupka, ale wolałbym chyba, żeby dochodził do tego miejsca, bo tutaj byśmy wtedy jakby zwiększyli profil słupka i to też by było bardziej wytrzymałe niż takie dociągnięte aż do samego słupka. Ale to jeszcze może, może się zmienić, no bo sam słupek żuka <laughs> powinien być wystarczająco wytrzymały. Mhm. Ale dodatkowe wzmocnienie na równi ze słupkiem może też być wystarczające. Myślę, że to się okaże bardziej z tego, jak tu będzie mi to wizualnie pasowało i jak mi będzie pasował fotel, który będzie też tutaj. Ponieważ jeśli będziemy mieć tutaj tak otwarte łukiem, to ten fotel pasażera będzie mógł być obracany i też się tutaj ta przestrzeń użytkowo troszeczkę poprawi. Tyle gadania, bierzemy się do działania. Zacznę sobie od tego, że przeniosę sobie fotel kierowcy. On jest nim przykręcony w to miejsce pasażera. Obrócimy go i zobaczymy, jak to tutaj wychodzi. Trzeba będzie doliczyć jeszcze parę centymetrów w górę na obrotnicę, ale będziemy mieć przynajmniej jakąś wizję. Uwaga, spoiler alert, dwa takie wentylatory i takie ruły. Domyślcie się, co będziemy robić.
Trzeba będzie go też zrobić na jakichś szynach, żeby można było jeszcze cofnąć oprócz tego, bo teraz wychodzi poza zarys tej ścianki. Ona będzie szła tutaj takim no, łukiem, że może się minie z tą poduszką, jak ona będzie jeszcze wyżej, ale zrobimy to też na pewno na jakiejś szynie, wezmę obrotnicę z szynami, nie wiem, czy z jakiegoś szarana, czy z czegoś, więc w trakcie obrotu będzie to można tak przesunąć, żeby to się i obróciło, nie było w miarę w tym miejscu, co ma być. Zróbmy test, jak się na tym siedzi. No wybornie by było. Tylko czekajcie, bo jak tu będzie szedł łuk, to będę coś widział, jak będę siedział. No, to trzeba będzie go przesunąć jednak jak najbliżej tego słupka chyba. Ja się zrobię tak, że te trzy i pół centymetra grubości tego profilu będzie dodane tutaj, żeby się nie wspawywać już tam w środku. To się po prostu utnie na równi. Powinno być ok. To tak tu, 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 tu. A coś tam będzie w tamtym kierunku widać. W sumie przy kierowcy też bym mógł zrobić obrotnicę, bo to jest fotel lotnik z Żuka. I z tego, co mierzyłem, to wychodzi za nisko względem rysunków, które są w książce Żuka. I myślałem, że do tego fotela trzeba podspawać na przykład to, żeby było wyżej, ale jak włożę po prostu pomiędzy skrzynkę a fotel obrotnicę, to powinno podejść te dwa trzy centymetry w górę. Nie pamiętam, ile już mi tam brakowało. Dobra, gniemy. Tak wygląda nasz sprzęt do gięcia. Tutaj po prawej stronie się Wam wyświetli, jeśli byście chcieli zobaczyć. Film z jego pierwszych testów. Tam też będzie część wrzucona z gięcia tych naszych rur. Jest to profil kwadratowy trzydzieści pięć na trzydzieści pięć i długości trzech metrów. Wziąłem sobie z zapasem, ale żeby nie próbować giąć takiego zdrowego materiału, bo będę robił to pierwszy raz, to wykorzystam sobie to, co wyciąłem wcześniej z Żuka. Dokładnie ten sam profil, tylko krótszy, więc nie jestem w stanie go wykorzystać jako ten łuk, ale w ramach testów jak najbardziej. Z tego, co czytałem, profile kwadratowe najlepiej jest giąć szwem w bok. Myślę, że nie ma już więcej co tego próbnego elementu giąć, bo widzę, że to idzie bardzo dobrze. Wezmę już właściwą rurę i ją wygnę w C. Bo szkoda mi się z tym męczyć, bo tego i tak do niczego na razie nie wykorzystam. Jeszcze, żeby w ogóle wiedzieć, w którym miejscu zatrzymać się z wyginaniem, muszę zmierzyć tę wysokość, która wynosi sto dwadzieścia dwa centymetry. Taki musi być wewnętrzny promień gięcia, bo wtedy utniemy sobie stycznie do tego łuku profil i tutaj będzie takie piękne, łagodne przejście i tutaj też będzie takie piękne, łagodne przejście. Także idziemy teraz już giąć, jak wiemy wszystko.
Niestety tyle zostało do sufitu. Trzeba się wynieść na zewnątrz. Ja mam kamerę zamontowaną i już widzicie, że jest limit. No to teraz już bez gadania jadę do końca. Udało się, mamy na wymiar. Wjeżdżam do środka i zaraz będziemy to oglądać. No i mamy to. Jest wygięte, wygląda przynajmniej w tym momencie przepięknie. Więc teraz wyciągamy to i przymierzymy do żuka. Nawet ten fotel tutaj pasuje. Jeszcze można siąść. I nawet to nie zasłania tutaj w górze tak bardzo. Przechodzi mi tak praktycznie. No nie, nie będzie to przeszkadzać zupełnie tutaj. Uff. Cieszę się bardzo. Tak to wygląda. No lepiej być nie mogło. Naprawdę. Bo wcześniej to było takie proste, a teraz ma taki lekko designerski, można powiedzieć, sznyt. I wydaje mi się, że też w klimat P R L-u się to całkiem nieźle będzie wpisywało. Z tej strony będzie jakaś tkanina taka wzorzasta, jakaś kolorowa może, także to fajnie tutaj wszystko ożywi. No i po odsunięciu tego mamy okno na świat, <laughs> dosłownie i w przenośni, i kupę światła i przestrzeni, którą tam mamy. Dokładnie tego ten projekt potrzebował. Oprócz tego, że jeszcze potrzebuje uruchomienia, ale design jest dla mnie akurat też dość ważny. Ja sobie chwilkę odpocznę od kręcenia korbą i za chwilę wracam. Będziemy to dopasowywać już dokładnie do budy żuka. Dzisiaj, póki jeszcze mam trochę więcej światła, spróbuję pozbyć się pozostałości po starej klatce, czyli wyszlifuję sobie spawę na górze i na dole oraz wytniemy te wystające tu jeszcze resztki profili na równi ze słupkiem.
Dół jest przeszlifowany, góra również, boczek wycięty, więc teraz możemy wziąć ten nasz okrągły pałąk i go tutaj wpasować, tak żeby wiedzieć, jak go przyciąć. Ustawiłem przeginki w pionie, tak żeby ten łuk był symetryczny, gdyby coś się różnił na swojej długości. I teraz sobie zaznaczę z tamtej strony miejsca, w których powinniśmy ciąć. Troszeczkę dognę go tutaj tak dosłownie odrobinkę w ramach jego elastyczności i sobie zaznaczę z tamtej strony. Tu jeszcze deszczułeczkę podłożyłem. Przymocowałem do stołu, żeby to przeciąć. Tu mamy linię naszego cięcia. Zaczniemy pewnie od kątówki, a później dokończę brzeszczotem, bo piła taśmowa nie jest mi w stanie tutaj tego objąć, a kątówką nie podejdę tak głęboko. W sumie to mogę po prostu założyć sobie to w drugą stronę i zaznaczyć w drugą stronę. I tak zrobię. Pałąk mam docięty już z dwóch stron, także teraz czas go przymierzyć. Pięknie jest. Trzeba jeszcze troszeczkę podszlifować w tym miejscu i wtedy już siądzie całkiem. Już prawie, że jest idealnie, ale została jeszcze jedna kwestia. Kwestia jest taka, że tutaj mamy równo, a z drugiej strony mamy lekki ząbek, więc będę musiał sobie te końcówki przynajmniej ścisnąć trochę w imadle, bo się wyoblił profil podczas gięcia. I także to chociaż ten początek był w miarę tej szerokości, co mamy niewygięty profil, a później nareszcie ścianki się to już jakoś zgubi. Teraz jeszcze muszę wymierzyć, żeby obydwa te końce były na tej samej odległości, żeby nie było to jakoś tak przegięte dziwnie. Jest git. Masa. I lecimy z tematem.
I tym sposobem nasz księżyc jest skończony. Wyszło bardzo fajnie, spoko się tu siedzi, nie przeszkadza w siedzeniu. Jeszcze zobaczymy, jak po obrocie to krzesło będzie. Zastanawiam się też nad fotelami, czy zostawiać na tych lotnikach oryginalnych, czy szukać z szarana, bo pewnie obrotnicę wezmę z szarana. Więc może już fotele wziąć z szarana i najwyżej przerobić je tak, <laughs> żeby miały kształt taki jak ten lotnik. To znaczy przerobić, może nie tyle konstrukcję fotela, co po prostu je oprzeć, tak, dołożyć tam pianki trochę na wypełnienie na bokach i zrobić z nich takiego lotnika. Dużo jest opcji, to się jeszcze okaże w przyszłości. Mam wrażenie, że dobrze wszystko tutaj widać, nie przeszkadza to. No troszeczkę gdzieś tutaj wchodzi w tą wizję, ale raczej tam się nie będzie za bardzo patrzyło, tu się będzie całe życie towarzyskie działo. Po obrocie tego fotela jest nawet więcej miejsca na nogi, bo tutaj mamy próg delikatny, no to jeszcze dojdą deski podłogowe. No i takie to przeróbki, zmiany wizji. Trochę ten projekt trwa i trochę ta wizja się zmienia w trakcie, a nie chcę zostawiać rzeczy, które mi się nie podobają, bo jak już robić, no to robić. Także zapraszam Was do kolejnych odcinków, postaram się już powoli mieszać komara z żukiem i może z jakimiś innymi przypadkowymi tematami zobaczymy. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie, trzymajcie się, szczała.